W razie czego możesz liczyć na... Oni też nie po angielsku, to nie jest ich, wiesz, główny język, bo to jest serwer chyba duński. Duński czy coś w tym stylu, nie? Holenderski. Czyli mamy sąsiadów.
I co mamy im się zapytać?
O, no, przywitać się i can you show me your house, czy coś takiego. Albo could you? Lepiej zabrzmi. Czy moglibyście? A co jak oni będą chcieli zobaczyć naszą?
Chuja, zajebiemy w środku.
Oh shit. Muszę zajebać takiego jednego.
The Fantastic 3. Stoi przede mną, coś mi się zapytać, Konrad?
No.
No, to co?
Co, stoi gość przed tobą?
Tak, i skacze.
No to nie wiem, hi, hello, coś tam. Czy on w ogóle odpisze, czy ma wyjebane?
O. <laughs>
Zaczyna się. Zabawa polityczna. Możesz też zapytać, you friendly?
Pierdzielił.
Spierdzielił. To był jakiś inny gość, czy to...
To jest w pizdu szybki, oni tam dają wszystko chyba w staminę. Nie w staminę, tylko w movement speed.
A dlaczego ja... Kurwa, no nie mów, że... Ja nie mam ani... A, muszę się cofać. O, teraz. Nie muszę się jednak cofać. Dawać flint! Więcej. Dobra, na razie styknie.
Jestem pod ich chatą.
Wysadź im!
Nie wejdę tam. Miałem otwarte.
Ja znalazłem drzewo z jajami. A nie, to jest kamień. <laughs>
Oni tam mają ubitego jakiegoś dinozaura. Ja nie wiem, czy to nie jest czasem karno.
Nic wielkiego, my też ubiliśmy karno. Nic nie mogę zbudować, to pewnie przez to, że no tak myślałem, nie mam fiber ze sobą. Muszę znaleźć coś.
Oho.
Co jest? Melduj, melduj.
<laughs> Wyjął dzida. Dźgnął mnie.
Czyli giniesz. Możesz mu napisać jeszcze, ty chuju. O.
O. Napiszę, że to był twój wybór. <laughs> Tak wiesz, żeby wjechać mu na psychikę.
Albo game is game.
Okej. Alo. <laughs> You started war. <laughs>
I my tą wojnę przegramy, wiesz.
Po co?
Bo my we dwóch im nie damy rady. Musimy pierwsi wynaleźć broń palną.
I wyciupać tam ostro, bo mieć swoje dinozaury. Oni nie mogą mieć tego karno.
Dobra, mam fiber, mogę zrobić ścianę. Mogę.
Ej, dobra. Kona.
Co?
No biorę toporek. I idę im rozciupać tego karno. Okej?
Będę się zastanawiać, czemu on tak szybko przyszedł. Oni muszą gdzieś mieć chatę w pobliżu, trzeba poszukać.
No przecież oni widzą naszą chatę.
A to czemu ja nie widzę z naszej chaty ich chaty?
No nie wiem.
Więcej drewno.
Jak oni będą mieli karno, to są powaleni na ryj, nie? Bo my nie możemy zacząć gry już na innym serwerze.
To już za dużo osiągnęliśmy. Więcej energii. Zobaczymy teraz, czy te Azulberry to czasem nie są te najlepsze.
O! Jak teraz podejdę do nich i się zapytam, dlaczego to zrobiłeś.
No to why you killed me? <laughs> Czego ty tak napierdalasz ten przycisk myszy? Bijesz się już z nimi?
No i rozjebałem im prawie tego karno.
Idę jeszcze raz. Mu już tak mało życia zostało. Okej?
No dobra, idź. Ja tutaj skończę budowę i ci może coś poasystuję. Fuck you, bitch!
Aha.
<laughs> Ty debilu.
Ale emocje. Ja, jak na grzyba. Jak zrobić toporek na przykład? Flint Wood Touch. Co?
Czekaj. Mój angielski jest tak pokraczny, ale mam nadzieję, że zrozumieją.
Co ty tam tworzysz?
No, napisałem w swojej obronie, kurwa, staję, Hubert. Nie pytaj.
Maybe he was friendly, maybe he only wanted to... A on co to napisał? Co to jest to? Tak.
O fuck, źle.
No, no.
No przecież napisałeś, że jesteś friendly.
A już No tak. Napisz mu, żeby sobie wjechał wyżej na tą rozmowę.
Dobra. Walić tę dyskusję, teraz trzeba tu pobudować.
A. Lol.
Jak ja mam wjechać wyżej? Na tej rozmowie.
Page up.
Page up. Co on tu napisał jeszcze?
Ale jajca.
No grubo, grubo.
Dobra, ja proponuję...
Zaraz, zaraz do nich zawitamy, czekaj.
Nie, ja proponuję to zgłosić jako nieporozumienie i ten. Jako nieporozumienie i jak będzie nas czterech, to im rozjebiemy ten domek tyle. Co ty na to?
No ja na to jak na lato.
No tylko napisz, że tam w takim razie sorry and żyjmy w pokoju. Właśnie. No,
<laughs> Nie wiem, jak to napisać, ale napiszę.
sorry for that and zacznijmy od nowa, o.
<laughs> Sorry about that. Peace yo out.
Czyli?
Nie wiem. <laughs> No pokój.
No nie, tak serio?
Wiem, że negasy tak często. Peace out, peace out, czy coś tam. Peace. Nega.
Zapytaj się, ok? <laughs>
Nie, po prostu napisałem. Już nie chcę z nim dyskutować.
No problem. Okej, no problem.
No problem. I teraz jeszcze raz trzeba zrobić to. Co? Gdzie to jest?
Przecież oni w życiu nie oswoją tego gówna tam.
Touch.
Co to znaczy?
No, będzie podejrzliwy, jak ktoś podejdzie do ich bazy.
Okej.
Znaczy, że to będzie podejrzany i będzie atakował.
To napisz, że wzajemnie.
Nie napiszę, że wzajemnie, tylko okej. Dobra.
Leży.
Touch miałem zabrać. W sumie to więcej wezmę. W sumie to wezmę jeszcze fiber.
W sumie teraz są takie, że oni są po drugiej stronie rzeki, nie? I tam wiesz, to takie będzie wojna przez rzekę. No tak.
O. Yes, this is it. O to chodziło. O to mi się podoba teraz.
Ja bym chciał, żeby przyszedł w końcu Bamber ten. Bamber pewnie stwierdzi, że o ja, idziemy na nie.
Napierdalamy! <laughs>
Tak. <laughs>
Bo tak będzie.
Wiem, czego Konrad tu brakuje.
Czego tu brakuje, Hubert?
Zaraz to zamienimy. Chociaż.
Ty przynoś drewno. Drewno już się znowu kończy.
A jakie mamy piny do drzwi i tak dalej? Jakie ustawiasz?
No to jest nieważne w sumie.
No ale wiesz, ktoś może wpisać ten pin, żeby to nie było 1, 1, 1, nie?
Czekaj. No ja myślę, że Ernest takiego nie dał.
To Ernest wpisał. Nie, no gdzie? <laughs> Naprawdę on?
Tak.
To nie, no to...
Czekaj, mam tu problemy natury zjebanej. Jak O, o to chodziło. Tylko nie z tej strony, tylko z tej bym chciał.
Konrad?
Czekaj, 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 bo buduję tutaj. To jest bardzo ważne budowanie. Przetestuję to teraz. Mogę na to wejść, czy nie? Nie mówcie, że nie, ja tak fajnie chciałem to zrobić. O, mogę.
Dwie skrzynki rzuciłem. Ale to jeszcze wyżej, nie?
No tak, tak, spokojnie. To jeszcze tutaj wymaga...
Tylko żeby te tekstury się wczytywały, żeby też to nie było za wysoko. Wiesz, o co chodzi, nie?
Nie.
Jak nie wiesz?
No dobra, wiem, ale moment. Climb down.
Tu drewno ci dorzuciłem.
I touch.
I muszę się nawodnić najpierw.
Ale sobie nie bierzesz tych paczek?
No już biorę. Kiedy one znikną? Przecież chyba nie za minutę.
Za minutę 20.
Widzisz? Zdążę? <laughs> Sam nie wiem.
Wezmę ją z powrotem.
O fuck. Co to mają być za lagi? Ja pierdolę. No. Już wracam. Zdążę czy nie?
Znikło. 100 drewna tam.
Głupoty gadasz. Super, dzięki Hubert, dzięki.
I właśnie, mogę ci coś powiedzieć? Takie małe przemyślenia a propos przyszłej budowy, rozbudowy w sumie naszego domku.
No.
Zaraz ci pokażę na tym pięterku tam, co mi przyszło do głowy. Aha. O. Tu, zobacz. Ja bym wziął, bo nie widzimy nic, co się dzieje z tamtej strony, nie?
No.
I ja bym tu taką platformę, jak tu jest na przykład,
Dookoła poprowadził?
nie dookoła, ale ten kawałek właśnie, co tu jest w prawo. Bo tak to nam wskoczą, ale tu ta ścianka i cała wzdłuż dotąd może być, o.
No to spoko.
Tylko że na zewnątrz.
Żaden problem, zrobimy tak.
Ja na przykład gówno widzę, co tam jest dalej, nie wiem jak ty.
Ale zapal mi światło, bo ja tu pracuję na wysokości.
Jest mgła, nie?
Ja pracuję na wysokości i nie chcę tutaj zginąć przypadkiem. Kurde, czego mi brakuje, że nie mogę wykrawcić? Wood. Mam za mało drewna.
A ile kosztuje taka plansza właśnie ta na zewnątrz? Drewna i tego.
Co?
Ile kosztuje taka jedna platforma drewna?
Ale jaka platforma ta taka podłoga, dach? Coś w tym stylu?
No to na zewnątrz to robisz.
Gdzie to ono tu jest? 60 drewna.
O kurde. Idziemy.
Teraz nam definitywnie drewna brakuje, bo reszta jest, drewna nie ma.
Idziemy zbierać. O, ja będę świecił, a ty tnij.
<laughs> Ta noga. Nie ma tu naprawdę już nic? Nic nie ma. Trzeba iść ściąć drzewa.
Idziemy do dżungli.
O, będzie jeden wielki odwrót.
Tam nic nie ma. Jest kurwa całkowicie bezpiecznie.
Oj, świnia!
Lag. Jaka świnia. Możemy zajebać. Wyciągaj G-Day. 3, 4. Dawaj. Ła.
Czemu, kurwa, poleciała?
Leć na skałę, ona lubi na skały. W dupę. Patrz tego alpinistę. Ja pierdolę. On prawie zginął przez tego
No nie biegnij za mną.
Chuj, uciekła.
O, no to kurwa, ja już nie wiem, gdzie my jesteśmy. No zamknąłeś drzwi.
Ta.
Żeby cię tam raptory nie zeżarły.
Jest dobra noc, bo wszystko widać. Wiesz co, upolować by się coś przydało, bo nam zaraz mięso wyjdzie.
Mów, jak będziemy się wybierać do domku. Razem się przejdziemy. A ja nie wiem, gdzie jesteśmy.
To jest skała. Kurwa, trochę jednak jest ciemno.
A nie podoba mi się to, że tak są blisko nas.
Mi też się to nie podoba. Nie lubię mieć sąsiadów. Tym bardziej, że wyspa jest tak duża, a oni kurde tutaj akurat musieli się osiedlić.
A na bank widzieli już nasz.
Tu jest to drzewo, na skale.
Wiesz, którędy do domu?
Wiem.
Przecież tu drzew nie ma.
Potrzebuję się napić, ale to zrobimy coś takiego.
My za dnia koniec. Ja rezygnuję ze zbierania, bo nie mamy żarcia. Jest zimno, to żarcie szybciej spada. Jest ciemno, nie ma tu drzew w bezpiecznym miejscu. Wracam do chaty. Nie wood wall, tylko...
A bo tu mi świeciło i się odbijało wszystko.